Dziękuję, panie marszałku. Pani, nie ma, nie ma z rządu nikogo. A jest pan minister, przepraszam bardzo. Wysoka Izbo, panie ministrze, musiałem po prostu tutaj dojść z odległego miejsca. Panie marszałku, Wysoka Izbo. Otóż ja chciałem zapytać panią minister o to, czy pan prezydent ma świadomość, że tego rodzaju przepisy, które prowadzą do upolitycznienia Sądu Najwyższego, są de facto przeszkodą w skutecznym zwalczaniu na przykład tak zwanych mafii VAT-owskich, czy też no one szkodzą procesowi powrotu do Polski tych przestępców, których zatrzymano za granicami państwa. Otóż sądy wielu państw, obawiając się, czy będą ci podsądni mogli liczyć na sprawiedliwy proces, no, stosują pytania dotyczące tego, czy właśnie w Polsce można liczyć na sprawiedliwy proces. I bardzo często takie przepisy, które teraz państwo, pan prezydent skierował do Wysokiej Izby, są rozpatrywane właśnie jako te upolityczniające. W związku z tym, czy pan prezydent ma świadomość, że kierując taką ustawę, podpisując ją, stwarza problemy w walce z przestępczością w Polsce? Dziękuję bardzo.